Stało się coś bardzo niedobrego, o ile w ogóle jeszcze cokolwiek <laughs> niedobrego może nas czekać w, w polskiej dyplomacji. Mianowicie gazety zaczęły się roztrząsać sprawę tego, że Polska może zawetować kandydaturę pana Rasmussena na szefa NATO. W ogóle trzeba sobie powiedzieć, co to w tej chwili jest NATO. No, nie wiadomo, z kim to NATO miałoby walczyć. Tak prawdę powiedziawszy, to na dziewięćdziesiąt procent to NATO służy do tego, żeby armie sobie zamawiały broń i generałowie mieli tam jakiś procent od, od, od tych zamówień. Na, no, no ale już oczywiście, że dziesięć procent jakiejś, jakiejś, jakiejś realności tutaj w tym NATO istnieje. I to stanowisko nie jest tak całkiem nieważne. Mówi się o rozpadzie NATO, mówi się, że powstają inne bloki. Francja, Niemcy i Belgia zakładały nawet NATO bis. Jego siedziba się nadal buduje, proszę Państwa. Nadal się buduje. No właśnie anty-NATO w pewnym sensie. No ale teraz, kiedy pan wygrał Obama w, w, w Ameryce, a z kolei pani Merklowa i pan Sarkozy w Europie, to trochę się zmieniło. Więc o tym, o, o tym cisza. W każdym razie to NATO w tej chwili jednak no, czymś jest. Co prawda w NATO to rządzą Amerykanie, jak Państwo wiecie, siła armii Stanów Zjednoczonych to jest siła trzydziestu ośmiu kolejnych armii na świecie, a przecież nie wszystkie są europejskie, są to armie innych, innych całkiem sporych państw. No i proszę Państwa, w związku z tym mianowanie tego szefa NATO to jest troszeczkę niezbyt poważna impreza. No, no bo co, będzie nim Duńczyk, ale przecież wiadomo, że i tak Amerykanie będą, będą tym rządzili. To jest trochę tak, jakby była, było przyjęte za, za czasów carskich, że szefem armii połączonych rosyjskich i polskich, bo to było powiedziane, że, że, żeby wspólny dowódca, no i będzie zawsze Polak. No ale wiadomo dokładnie, że i tak to będzie ten, którego Rosjanie chcą, prawda? No bo w końcu dziewięćdziesiąt procent tej armii, czy osiemdziesiąt procent to stanowili przecież Rosjanie. No więc ja się dowiaduję, że Polska chce postawić weto na kandydaturę pana Rasmussena. Nie dlatego, że ma coś przeciwko panu Rasmussenowi, tylko po to, żeby lepiej zaakcentować polskie postulaty, polską niezależność. Otóż, jeżeli to nie jest warcholstwo, no to ja bardzo przepraszam, co to jest? Tu ludzie się troszczą, żeby, żeby Turcja nie zawetowała kandydatury pana Rasmussena, ma jakieś realne powody ma podobno, a Polska chce po to, żeby zaakcentować swoje postulaty. Że Turcja nie jest sama i my tutaj chcemy jej pomóc. I to jest, muszę powiedzieć, przerażające. Bo gdybyśmy mieli jakieś powody, żeby sprzeciwiać kandydatury pana Rasmussena, no to można by zrozumieć. Ale proszę Państwa, w tym NATO jest, o ile pamiętam, dwadzieścia sześć państw. No i, i co będzie, jak uzgodniona zostanie inna kandydatura i nagle Belgia postanowi też zaakceptować swoje postulaty i ją zawetuje, prawda? A potem zawetuje kto inny. No przepraszam bardzo, ale takie rozumowanie jest naprawdę nie do przyjęcia.
Przez setki i tysiące lat Polska korzystała z tego, co się działo w Europie i Europa korzystała z doświadczeń Polski. Teraz, kiedy Europa jest w potrzebie, kiedy Europa wyraźnie spowalnia, musimy wnieść powiew wolności, musimy pokazać, że można walczyć o własność, można walczyć o sprawiedliwość w Europie.